Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przepis na pyszny tort z ajerkoniakiem. Zaczynamy od przygotowania ciasta. Czekoladę musimy rozpuścić razem z masłem. Odstawiamy na bok, żeby trochę przestygła, a teraz bierzemy jajka i ucieramy je razem z cukrem. Dodajemy cukier waniliowy. Gdy jajka będą puszyste, wlewamy kefir, cały czas miksując. Teraz wlewamy przestudzoną czekoladę z masłem. Na koniec przesiewamy mąkę razem z kakao oraz proszkiem do pieczenia. Mieszamy wszystko łyżką bądź miksujemy krótko na najniższych obrotach. Wymieszaną masę przelewamy do formy i pieczemy w temperaturze 180 stopni przez około 50 minut.
Gdy ciasto będzie już upieczone i całkowicie wystudzone, musimy przygotować żelatynę. Żelatynę mieszamy z zimną wodą i odstawiamy na bok, żeby zaczęła pęcznieć. W tym czasie ubijemy kremówkę na sztywno. Do ubitej kremówki wlewamy teraz powoli ajerkoniak, cały czas miksując. Napęczniałą żelatynę musimy teraz podgrzać. Dodajemy do niej odrobinę kremu, żeby wyrównać temperaturę. I cały czas miksując, wlewamy teraz powoli do kremu. Przygotowany krem wstawiamy na chwilę do lodówki, żeby zaczął tężeć. Wystudzone ciasto wyciągamy ostrożnie z formy i kroimy na 3 równe blaty. Jeden z blatów kładziemy na talerzu i zakładamy na niego rant. Odstawiamy na chwilę na bok, a teraz w kolejnym blacie będziemy wycinać zajączki. Wycięte zajączki ostrożnie wyciągamy, będziemy potrzebować je do dekoracji.
Teraz na pierwszy blat, na który nałożyliśmy rant, wykładamy połowę kremu. Ostrożnie kładziemy drugi blat na górze. Wykładamy resztę kremu. I teraz ostrożnie na górę wykładamy biszkopt z powycinanymi zajączkami. Niestety u mnie się tu złamał, ale naprawdę to nie jest żaden problem, ponieważ można znowu tak ładnie to poskładać, że nic nie będzie widać. I tak przygotowane ciasto wkładamy do lodówki. Przed podaniem ostrożnie wyciągamy z formy. A teraz w te powycinane zajączki nalewamy ajerkoniak. Dekorujemy jeszcze powycinanymi zajączkami oraz czekoladowymi jajeczkami.
A tak prezentuje się w środku. Ciasto jest naprawdę pyszne, soczyste. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał i że zobaczymy się w kolejnym odcinku.